Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii FIFA Historie. Słuchajcie, rok dwa tysiące piąty. A C Milan w finale Ligi Mistrzów podejmuje Liverpool. Mimo że włoska drużyna do pierwszej połowy wygrywała trzy do zera, Liverpool zrobił comeback życia na trzy do trzech i później magiczny Jerzy Dudek, który robił no cudawianki na bramce i Liverpool wygrywa trzy do dwóch w rzutach karnych. Wszystko się to odbywało na Atatürk Olympiad Stadium w mieście Istanbul w Turcji. I słuchajcie, czy w Fifie tym razem to A C Milan sięgnie po tytuł Ligi Mistrzów? Zaraz się o tym przekonamy. Możecie też mi dać yy, wiadomość w komentarzach, jakie mecze chcecie, żebym komentował. Tak więc słuchajcie, no już bez przewijania. A C Milan grał wtedy w białych strojach, Liverpool grał w czerwonych. Trzymajmy się tego. I teraz tak, nie będą grać na Estadio Metropolitano, tylko zagrają na stadionie Olimpico, Stadio Olimpico. Dlaczego? Ponieważ chciałbym oddać jak największy realizm tego meczu. Nie tylko stadionem, nie tylko strojami, ale także trybem, ponieważ y, mamy tryb finału Ligi Mistrzów. No i słuchajcie, składy będą inne, ale to jest alternatywna rzeczywistość. Więc możemy sobie wyobrazić, jakby to ci zawodnicy, którzy teraz grają w tych klubach, grali w dwa tysiące piątym roku w finale. No i słuchajcie, nic nam innego nie zostało, jak tylko już czekać na mecz. To jeszcze mamy rozgrzewkę Suso. No i czekać na rozpoczęcie finału Ligi Mistrzów, który no to był jeden z najbardziej ciekawych finałów w historii piłki nożnej według mnie. No obok meczu bodajże Manchester United z Bayernem Monachium? Chyba tak, nie pamiętam już do końca. Jeżeli chcecie, żebym też finał ten nagrał, to też można. Spokojnie. Możecie pisać w komentarzu, możecie też podzielić się swoją własną opinią, co sądzicie o tej serii. Będzie też kontynuowana w FIFA dwadzieścia, tak więc nie martwcie się. We FIFA Demo, jeżeli będą też jakieś mecze oraz drużyny, to też spokojnie postaram się to nagrać. Ale już bez zbędnego przedłużania idziemy na stadion. Mamy tutaj Ronaldinho w koszulce A C Milanu. Stadio Olimpico, Champions League Final.
Liverpool, A C Milan. Kto tym razem sięgnie? Czy Liverpool, jak w rzeczywistości, sięgnie po ten tytuł? Czy to może jednak A C Milan powstrzyma Anglików? Przekonajmy się, ale najpierw składy i hymn Ligi Mistrzów. Wrzawa na trybunach, kibice już chcą się doczekać, aż sędzia zagwiżdża po raz pierwszy. W tym finale Ligi Mistrzów tutaj jeszcze mamy przywitanie zawodników. Mamy tutaj na ekranach Sadio Mane, między innymi Salaha, Krzysztofa Piątka, Çalhanoğlu. No, zobaczymy, czy Polak da radę, ale najpierw mamy składy. Trener Gennaro Gattuso. Mamy skład główny i skład no, rezerw. I teraz y, mamy cztery trzy trzy defensywnie w A C Milanie, na bramce Donnarumma, później obrona Rodriguez, Romagnoli, Musacchio i Calabria, pomoc Bakayoko, Kisse, Paqueta i napad Krzysztof Piątek, Suso i Hakan Çalhanoğlu. Teraz mamy skład Liverpoolu, trener Jurgen Klopp, no Niemiec na pewno jest zdesperowany, żeby wrócić do tych świetności Liverpoolu. Ale teraz też mamy cztery trzy trzy defensywnie, Alisson na bramce, Matip i Van Dijk środek obrony, Robertson, Alexander Arnold skrzydła, pomoc, Fabinho defensywny, Wijnaldum, jeszcze tam był Salah, Roberto Firmino, Mane. Tak więc słuchajcie, bez owijania w bawełnę, ten finał przyszedł do historii w rzeczywistości. Czy w FIFA też nam da takie emocje? Zaraz się przekonamy. Zaczy, zaczął A C Milan, Paqueta na skrzydle, dwóch y, zawodników, już faul Salaha. No to będzie pierwsza okazja. Jak, jak to zrobię? Dośrodkowanie na jedenasty metr, Kisse w pojedynku, ale strzał! Y, to był chyba Hakan Çalhanoğlu, ale Alisson musiał interweniować. Salah. Anderson. Utrzymał się przy piłce. Fabinho.
Mają czas, mają spokojne rozegranie, rozciągnięcie gry, Mane. Niedokładnie przyjęcie, Calabria. Podanie do Suso na skrzydło. Tam będzie podanie, odegranie. Suso. Jest przy nim Van Dijk i będzie wznowienie od bramki. Ja tutaj mam jeszcze w centrum uwagi Frank Yannick Cisse, dwie bramki w poprzednim meczu. Jak nam podaje uefa kropka com. A więc też mamy taką ciekawostkę odnośnie tego zawodnika. No ale no tutaj zobaczymy, czy Krzysztof Piątek coś strzeli. A może Roberto Firmino, a może kto inny, zobaczymy. Musacchio, Romagnoli, Paqueta. Próbują się utrzymać przy piłce Włosi. Niedokładne Krzysztof Piątek, Wijnaldum przejął piłkę, Aleksander Arnold, Henderson, szybkie rozegranie, tiki-taka. Wijnaldum. Podanie na dół, Robertson, Mane. Zobaczymy, co zrobi ten zawodnik. No, dribbling nieudany, jeszcze tam Firmino walczył o piłkę, jednak y, przegrał. Kisse, Sadio Mane, Fabinho, Wijnaldum, Henderson. Szukają na skrzydłach rozwiązania zawodnicy Liverpoolu. Mohamed Salah, fake shot. Zobaczymy, będzie odegranie. Dośrodkowanie, niecelne, będzie rzut rożny. Pierwszy rzut rożny w tym meczu. Mamy trzynastą minutę spotkania. No tutaj kibice na pewno czekają. Słychać ten ich doping z jednej, jak i z drugiej strony. Sprawdźmy, jak to rozegrają zawodnicy Liverpoolu. Wrzutka, było groźnie na krótszy słupek. Henderson. Henderson wciąż przy piłce, jednak Paqueta bodajże przejął. Teraz będzie podanie na dół, to będzie mo-, to może być pierwsza okazja. Hakan Çalhanoğlu, dobiega Robertson. Suso, aj, pr-, Çalhanoğlu, przepraszam, próbował wdać się w dribbling. Jednak mu się nie udało. Romagnoli. Bakayoko. Na skrzydło, niecelnie. Aleksander Arnold przejmuje piłkę. Henderson. Teraz piękne rozegranie górą do Mohameda Salaha, ale Romagnoli dość często yy, przejmuje te piłki, więc można czuć się spokojnie. Ten, kto jest kibicem A C Milanu. Teraz próba górą, ale Alisson przeczytał to. Salah. Henderson też jest często przy piłce, pomaga Salahowi, jednak Salah jest niewidoczny w tamtym sektorze boiska. Dwóch albo trzech co najmniej do niego dobiega. Na obrona A C Milanu, no jak i Liverpoolu. Zablokowana dla napastników. Kisse. Może teraz Krzysztof Piątek. Ależ Van Dijk bodajże przeczytał. Mohamed Salah trochę zbiegł do środka, ale jednak już się wraca na skrzydło. Fabinho. Robertson.
Tutaj próbują coś zdziałać szybkim rozegraniem piłki. Teraz mamy y, wypuszczenie Robertsona. Będzie szansa na dośrodkowanie. Salah próbował. Henderson. Alexander Arnold. Na dalszy słupek. Wybicie i Henderson pierwszy strzał w tym meczu. Ale bardzo niecelnie. No, kapitan Liverpoolu Jurgen Klopp tutaj też na naszych ekranach. On wymaga tego od swoich zawodników. Tak samo jak i prawdopodobnie e, Gerardo Gattuso. Trzeba napierać, trzeba też szanować piłkę przy okazji. Ale na razie Donnarumma wybija. Kise. Musacchio. Paqueta. Bakayoko teraz odegranie do Kise. Suso. Kise! Pierwszy strzał celny! I Alisson. Alisson broni ten strzał. Ależ to był potężny strzał z pierwszej piłki. No i zaskoczył obronę, ale Alisson Becker na posterunku. Suso. Jest tam Krzysztof Piątek, on może to wygrać, ale Van Dijk wybija piłkę. No i utrzyma się A C Milan. Ale będzie jednak wybicie z autu. Suso. Ma tam y, obok, dokładnie tutaj Calabria. Bakayoko. Paqueta. Fabinho tam próbuje napierać. Nie ma żadnego y, pressingu nałożonego y, dużego na zawodników włoskiej drużyny. Bakayoko. Krzysztof Piątek. Jakoś teraz próba, y, próba rozegrania ze skrzydła, dośrodkowanie. Tam był Krzysztof Piątek, Mati wybija. Ale nadal utrzymuje się A C Milan. Oni, oni będą szukać. No groźniejsi są na pewno. Mają więcej no, pomysłów, jeśli chodzi o przedarcie się i zdobycie pierwszej bramki w tym finale Ligi Mistrzów. Virgil van Dijk, Robertson, Wijnaldum. Calabria jednak, no też bezbłędnie. Teraz Bakayoko, ale tam jest Van Dijk, to jest, no nie udała się próba. Wysoki y, zawodnik y, Çalhanoğlu. Tam pokazywał się Krzysztof Piątek, nie wiem dlaczego Çalhanoğlu zrezygnował z tego y, tam szukania, y, żeby tam piłka poleciała. Teraz Wijnaldum trochę z problemami Liverpool, ale wciąż się utrzymują. Robertson tam już napierany przez jednego z zawodników. Nie ma spalonego. Roberto Firmino dośrodkowanie. Czy to będzie bramka Salah? Jednak wybija obrona Çalhanoğlu. Alexander Arnold w polu karnym. Jest groźnie.
Alexander Arnold, Fabinho. Będzie strzał, ale Donnarumma. No to nie mogło zaskoczyć włoskiego bramkarza. Już od razu wybicie. Tam próba poszukania Krzysztofa Piątka prawdopodobnie. Roberto Firmino teraz, Wijnaldum. Bez faulu, czysto, Kise. Suso. Krzysztof Piątek. No mało go widzimy przy piłce. Może się odpali. Może się odnajdzie. Na razie sędzia nam doliczył dwie minuty. No już Liverpool zrezygnował z ataku. Koniec pierwszej połowy zero do zera. Zaraz sobie zobaczymy statystyki pierwszej połowy. No, Van Dijk niepocieszony, że jego drużyna nie strzeliła bramki. To samo może powiedzieć A C Milan. A więc teraz przejdźmy do statystyk pierwszej połowy. Posiadanie piłki podobne, jednak na korzyść Liverpoolu większą. Trzy strzały ze strony A C Milanu, dwie po stronie Liverpoolu. Jeden strzał celny. To też pokazuje, że no na razie farta ma A C Milan, no ale Alisson Becker w dobrej dyspozycji. Celny strzał trzydzieści trzy procent. Podanie, dokładność podań, no większa Liverpool. Szanują tą piłkę, no i też grają więcej po obronie. Nie pozwalają dojść za szybko napastnikom klubu z Milanu. Tak więc wznawiamy mecz, zaczynamy drugą połowę. Zobaczymy, czy któryś z trenerów wprowadził zmiany podczas tej połowy. Nie, na razie nie mamy wiadomości o żadnych zmianach, to znaczy, że gramy podstawowymi składami. Teraz Salah, próba, ale Rodriguez na posterunku, Paqueta, niecelnie, Fabinho, Henderson, Mohamed Salah. Będzie wypuszczenie Aleksandra Arnolda, tam już dobiega Rodriguez, będzie próba, Mane broni Donnarumma! Ależ to był wolej, ale Donnarumma, no... Ależ to był strzał, ależ to było groźne. No, mogli rozpocząć idealnie tą drugą połowę. A teraz zobaczymy, czy to się nie zemści. Suso, jest tam Van Dijk, dobiega. No i jednak Hiszpan nie zdążył dośrodkować. Fabinho, Wijnaldum, odegranie. Roberto Firmino, szybko od razu już do Mane. Ale niecelnie.
Kise wciąż w centrum uwagi, no ale to się może zaraz szybko zmienić, jak ktoś strzeli bramkę. No, ja bym powiedział, że teraz Mane może być w centrum uwagi, ponieważ no ten wolej to mogłoby dać prowadzenie i podrażnienie Milanu. A teraz zobaczmy, Krzysztof Piątek, Suso. Dwójkowa akcja, już muszą zwolnić. A teraz rozegranie, Suso ma czas na dośrodkowanie, ale w głąb pola karnego Alisson i od razu już wybicie. Wie, że nie ma na co czekać, trzeba atakować. Mohamed Salah, Firmino teraz, Alexander Arnold. No tutaj próbuje coś tą prawą stroną zdziałać Liverpool. Tam wybiega Henderson, jednak próba szukania Mane, ale Calabria wybija. No już chyba nauczył się, że trzeba, trzeba pilnować Sadio Mane. No i mamy pierwszą zmianę. Samu Castillejo wchodzi za Hakana Çalhanoğlu, tak samo jak i James Milner za Wijnalduma. Tak więc sprawdzimy, czy te zmiany poskutkują. I to jest zmiana dla, w każdej drużynie na bardziej ofensywnego zawodnika. Chociaż Milner, można powiedzieć, jest zawodnikiem takim elastycznym. I teraz była próba jeszcze strzału Salaha, ale jednak prosto w bramkarza, ale wciąż zawodnicy w czerwonych koszulkach utrzymują się przy piłce. Firmino, Mane, Fabinho, teraz próba podkręcenia tempa. No ale jednak tam no, nie ma jak dograć do Salaha. Trzech, czterech zawodników przy nim wciąż się trzyma, tak samo jak i przy Mane. Dość gęsto gra w obronie A C Milan. No ale mają też problemy z rozegraniem. Nie ma tam żadnych zawodników, którzy mogą dobiec, którzy mogą wyskoczyć przed linię obrony Liverpoolu. To jest na pewno bolączka zespołu Gattuso. Tylko trzech napastników próbuje coś rozegrać. Ale może to się zmieni. Suso. Calabria. Kise. Pięknie do Suso. Ma czas na dośrodkowanie płaskie, ale Mati wybija ślizgiem. No to mogło być groźne, chociaż już tam też był Alisson na posterunku, ale teraz już Suso ponownie. Dość często go widzimy przy piłce. Widać, że taki jest zamysł szkoleniowca A C Milanu. Teraz od razu dośrodkowanie z pierwszej piłki wybijają zawodnicy, bodajże Fabinho wybijał. Bakayoko. Musacchio. Szybkie, próba szybkiego szukania na mniej więcej szesnasty metr, ale jednak nie udało się. Roberto Firmino dość głęboko cofnął się, żeby pomóc w rozegraniu. James Milner, Roberto Firmino, Henderson.
Firmino. Nadal przy piłce Liverpool, Mohamed Salah. Może teraz, jednak nie. Paqueta. siedemdziesiąta piąta minuta. Milner pięknie do Mane. Bakayoko teraz próba. Jednak nadal Senegalczyk przy piłce. Odegranie Robertson wybija Donnarumma. No to mogłoby się skończyć groźnie, gdyby nie włoski bramkarz. Tam jeszcze było przewinienie, jednak sędzia powiedział graj się dalej. Teraz będzie piękne wypuszczenie Bakayoko. Na dół do Castillejo. Nie, przepraszam, do Calabrii. A i teraz szukał y, podania przed pole karne, jednak odczytali to zawodnicy y, z Anglii. Roberto Firmino teraz. Będzie próba strzału, ale niecelnie. No, Donnarumma praktycznie odprowadził piłkę wzrokiem. No i teraz mamy kolejną zmianę. A C Milan. Wchodzi Laxalt za Calabrię. Tak więc świeża krew. I Naby Keita za Hendersona. osiemdziesiąta pierwsza minuta. Każda z drużyn wykorzystała już po dwie zmiany. No zobaczymy, czy to się skończy w tym regulaminowym czasie gry, czy jednak jeszcze będzie potrzebna dogrywka. No tutaj mamy pierwszy spalony w meczu. To też pokazuje, jak dokładnie starają się grać obydwa zespoły, że mamy dopiero w osiemdziesiątej drugiej minucie meczu spalony, to znaczy, że nie ma takich ryzykownych wyjść, ale też wiedzą, kiedy się ustawić, wybiec. To też jest na plus. Ale teraz mam już próbę szukania Krzysztofa Piątka, ale tam Matip i Henderson. A teraz Suso, to jest jeden do zera! Suso! osiemdziesiąta czwarta minuta meczu! Ależ on to zrobił! Grali na niego i się doczekał. Jak nie asysty, to bramki. Ależ to był strzał, ale to już było zaskoczenie. To Matip też zrobił! Tutaj próba szukania Piątka. Jednak Matip źle, źle podał do Fabinho i teraz Suso, ależ pięknie, no tylko sobie przyjął, ależ no finezyjnie, pięknie Alisson, bez szans, prosto w okienko. Oj, teraz A C Milan jest coraz bliżej, coraz bliżej sięgnięcia po ten tytuł, po te trofeum. Ósma bramka w tym sezonie Ligi Mistrzów, Suso. Ale pierwsza, jakże ważna w finale. I teraz sprawdźmy, jak to wpłynie na zespół Liverpool. Przecież oni nie mają teraz czasu. Oni teraz muszą teraz już w tym momencie strzelić bramkę, żeby myśleli jeszcze o wygraniu meczu. A jak nie o wygraniu, to o dogrywce. A jak nie o dogrywce, to o rzutach karnych. Przecież mają Beckera na bramce. Ale teraz, no trzeba strzelić bramkę, żeby myśleć żeby myśleć y, o tym. Ale teraz, no już zobaczmy defensywnie, już praktycznie cała drużyna, jeszcze teraz Firmino, ale zatrzymany w ostatnim momencie. Już praktycznie cała drużyna A C Milanu jest na tym swoim szesnastym metrze, jak nie głębiej. To mogło być, to mogła być ta bramka. Słyszymy też kibiców. Skaldują Liverpool, Liverpool, zobaczmy. Firmino, ale jednak wybici dwóch zawodników przy tym Brazylijczyku. Keita, Salah, do Matipa, aj próbował jeszcze swoje błędy odkupić próbą strzału, jednak ten wolej totalnie nieudany, jeszcze skozłował. Teraz Castillejo. Jeszcze zostało półtorej minuty, Castillejo do piątka, ale wybicie. Jeszcze piąteka i tam prawdopodobnie chciał szukać odegrania. I to jest koniec! To jest koniec tego meczu, to jest koniec finału, nie ma dogrywki, nie ma rzutów karnych. Suso, osiemdziesiąta czwarta minuta meczu. <laughs> Mohamed Salah nie może w to uwierzyć. Laxalt się cieszy. Złote zmiany Gennaro Gattuso. Co prawda nie widzieliśmy ich przy żadnych akcjach ofensywnych, kiedy padała bramka, ale to była jednak ta świeża krew. No i też Castillejo pociągnął w tych ostatnich minutach, żeby nie do... żeby im się nie udało, żeby się nie udało Liverpoolowi dojść do dogrywki. No i teraz zobaczmy, jak się cieszą, ależ teraz wszyscy skaczą. Krzysztof Piątek, Laxalt, Rodriguez. Mamy też yy, tam Rodrigueza, jest Kise. Romagnoli jako kapitan. To on będzie miał zaszczyt jako pierwszy podniesienia tego trofeum. Uwaga, to już za chwilę i tak jest! A C Milan podniósł to trofeum. Mają tytuł Ligi Mistrzów. Czyli jednak w alternatywnej rzeczywistości to A C Milan, który nawet po statystykach był gorszą drużyną od Liverpoolu, to oni jednak sięgnęli. I ci kibice, oni wiedzą, oni się cieszą. Włoska drużyna wygrała Ligę Mistrzów. Już tam się cieszą przy narożniku, gdzie są kibice. I cała drużyna teraz świętuje. Oj, oni nie usną, oni nie usną tej nocy. I fajerwerki nad stadionem w Istambule.
I jeszcze tutaj będziemy mieli potwierdzenie oraz pamiątkowe zdjęcie, że ten rok należał do A C Milanu, zwycięzcy UEFA Champions League. Nie strzelił Piątek, nie strzelił Kise, strzelił natomiast Suso, Mane, bliski, bliski zaskoczenia w pierwszych minutach drugiej połowy. Ale jednak no lepszy okazał się Donnarumma. Tutaj jeszcze mamy przypomnienie najważniejszych momentów z tego finału. Becker. Pierwszy celny strzał w tym meczu. Kise. osiemdziesiąta czwarta minuta meczu. Co zrobił Matip? Za szybko, mógł przetrzymać. Ale Suso, zobaczmy, cóż za hiszpańska precyzja. Hiszpańska precyzja, Suso tylko sobie wystawił troszeczkę piłkę. I jeszcze osiemdziesiąta dziewiąta minuta. Rodriguez. Filar obrony A C Milanu. No i tak się kończy ten finał. jeden do zera. Tak, boty grały na legendarnym, żeby nudno nie było. No i nie było nudno według mnie. Jako komentatora. No działo się. Co prawda Liverpool był więcej przy piłce, to też widać po tych y, statystykach tego spotkania. Mamy tutaj podsumowanie ogólne po tych dziewięćdziesięciu minutach. Dwa razy mniej strzałów mieli zwycięzcy trofeum, tak samo jak i strzałów celnych. No ale to się jednak nie liczy. W rezultacie końcowym liczy się, liczy się jaki wynik. Jaki wynik jest końcowy. Nie, nie, nie statystyki, na końcu. Przejęć też więcej Liverpool. No Liverpool praktycznie zmiażdżył. Pod procentem dokładności podań, pod procentem dokładności strzału było tak samo, ale spójrz na te statystyki. No, Liverpool miażdżył. Czy to w strzałach, czy to w strzałach celnych, czy to w posiadaniu piłki, czy w przejęciach, nawet w faulach też prowadzili. W rzutach rożnych tak samo. Ale to jednak A C Milan. No, powiem tak, z FIFA ja bym się nie spodziewał, chociaż FIFA to jest gra, po, po której się można wszystkiego spodziewać. Natomiast alternatywna rzeczywistość znowu pokazała, że jest górą. Jak pamiętacie poprzedni odcinek, to Ajax powinien przejść w, alternaty- w alternatywnej rzeczywistości do finału, nie Tottenham. Tak więc alternatywna rzeczywistość już prowadzi dwa do zera z rzeczywistością. No i słuchajcie, ja czekam na wasze propozycje kolejnych meczy, które mogę skomentować.
No i co? Jak się też film spodobał, dajcie to znać, nie wiem, może łapką w górę, może subskrypcją jakąś, jak ktoś mnie ogląda, a jeszcze nie ma subskrypcji. Zapraszam, będzie się działo w FIFA dwadzieścia. No tak więc co? Trzymajcie się, do usłyszenia i pa pa!